Lusina to miejsce, które wspólnie wybraliśmy z mężem, gdzie wychowujemy razem naszych dwóch synów. Miejsce, gdzie chciałabym wspierać naszych mieszkańców. To mój dom. Gmina jest taką szansą. Szansą na nowe wyzwania, rozwój, na nowe pomysły i na zmiany, które są konieczne. W Radzie Gminy chciałam się zająć takim zrównoważonym, rozsądnym planowaniem przestrzennym, planowaniem rozwoju terenów budowlanych, infrastruktury technicznej i ochroną środowiska. Brak planowania, brak dobrego zarządzania i brak takiego kontaktu bezpośredniego z mieszkańcami. Zadaniowość, odpowiedzialność i spostrzegawczość. Myślę, że moje doświadczenie życiowe może przełożyć się na pozytywne działania w gminie, na rozwój tej gminy i mogę z siebie wiele dać. W wolnej chwili spędzam czas z moimi synami. Staram się spędzać dużo czasu na rozmowach z nimi, bo myślę, że ten czas on szybko przemija, jest bardzo cenny, ale też czytam książki, oglądam filmy. Ja myślę, że program wyborczy jest taką szansą. On jest szansą na to, że ta gmina może się zmienić i może zadziałać w przyszłości, bo stoją przed nami wyzwania, które musimy spełnić. Joanna Okowińska-Iskrzak, architekt, zarządca nieruchomości, społecznik, koordynator życia rodzinnego, kandydat z Komitetu Wyborczego Gmina Mogilany To Nasza Wspólna Sprawa, okręg wyborczy numer 9, Lusina. Liczę na Państwa głos.
Gmina Mogilany to nasza wspólna sprawa.